No więc cześć wszystkim, tutaj Alex, to jest oczywiście Dark Souls dwa, myślę, że dużo osób to już zna, które zdążyło poznać wystarczająca ilość osób przez ten cały jakiś czas. Ja, jako fan całej serii, jestem urzek-, urzecz-, urzekło mnie tutaj pewna rzecz, którą chcę wykorzystać do właśnie nagrania tego materiału i do zrobienia sobie takiego szybkiego zadanka i no do rozpoczęcia kolejnej postaci, któreś już tam, bo akurat wymyślanie postaci jest jedną z fajniejszych rzeczy w ogóle w Dark Souls i zaczynam zawsze mm, od sobie takiego wymyślenia pseudo-fabularnego, co się dzieje z daną postacią, i to już miałem od czasu Demon Soulsów i tak samo tutaj się to powtarza. I teraz mamy Dark Souls dwa. To jest oczywiście wielki początek, wielka pogadanka, ale my to sobie darujemy. Przejdziemy mniej więcej do tworzenia postaci i teraz zobaczymy, o co mi chodzi. Imię. Ja już wiem, jakie chcę imię. To imię ma tam jakieś swoje początki w mojej twórczości szufladowej. O. Tak, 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 poproszę. I to jest taki nietypowy rodzaj postaci, który będę sobie rozwijał, a teraz mamy swoje własne zadanie. Tak, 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 znam swoje imię. Mam nadzieję, że nie przyszliście tutaj do fabuły. No i sobie szybko zrobimy postać, ponieważ klasa, uwaga, chcę to, żeby był człowiek znikąd. Dlaczego? Bo to, co jest fajne właśnie w tej części, to to, że nie każda postać zaczyna z takim typowym settingiem, w sensie z tarczą, który też nie ma miecza, nie ma tarczy, bandyta nie ma tarczy, kapłan nie ma tarczy, czarodziej nie ma tarczy, a człowiek znikąd nie ma nic. To jest po prostu coś, co mi wpadło do głowy i co bym chciał sobie wykorzystać, ponieważ no, Dark Souls dwa dopuszcza jakby granie bez tarczy w samych założeniach, bo w poprzednich grach to, to był taki obowiązek. Jako dar nie chcę nic, tu na razie dziękujemy. Ciało, no to tam nie będziemy tutaj zbyt wybredni. Tutaj chciałbym taką postać tęższą trochę, ciut umięśnioną. No i nie wiem, jakiegoś takiego standardowego człowieka. Raczej bez ekscesów. Włosy takie standardowo.
Takie siwawe może już trochę. Delikatnie. To wszystko zarost, zawsze lubiłem zarost, jaki tu zarost wymyślić. Taki. Delikatny. On oczywiście cały ma być, cały ma być czarny. Potem miałem tatuaż i kurde, tu z tatuażem miałem fajny pomysł. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj jaj. Chyba w zaawansowanych ustawieniach można się tym bardziej pobawić i się z chwilę tutaj jeszcze bawimy tatuażem, bo to jest coś, co najpierw poprawimy ostrość, jak najciemniejsze, żeby go było widać. A ponieważ moja postać będzie właśnie taka wyuzdana trochę, no to będzie dość istotne, żeby jakoś wyglądał, żeby jakoś się zaciekawić tym jego wyglądem. Chcę w górę. Może być wielkość, chcę, żeby był wielki. Wielki, wielki, wielki. Za duży. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No co jest? Czytuj się. Dobrze, i teraz chciałbym mieć kąt. I obrócony maksa. Boże, jak on zmalał. To mi najwięcej zawsze zajmuje czasu. Dobra, to jest do, dokładnie do góry nogami. I niech to się ładnie kurczę do, doczyta. Teraz pozycja, chcę w górę, w górę, w górę. I mniej więcej takie coś. Teraz jeszcze kolor, żeby był widoczny, takie coś. O, to jest coś, co mnie całkowicie urządza, więc chyba podziękujemy. I to jest moja klasa, to naprawdę ja. I jakie jest założenie, żeby zacząć z możliwie najgorszą możliwą wersją początkową samego siebie. Dziękujemy tutaj bardzo, chcę już zacząć, chcę zobaczyć swoją postać. No i bajer jest taki, że nie mam nic. Mam oczywiście jakieś takie duperele, w sensie te ciuchy podstawowe, ale ich nie uznajemy, one nie istnieją. Nie będziemy sobie nimi ułatwiać gry. I to jest moja postać, moja gra, nie ma nic. I teraz zadanie, zabić pierwszego bossa tą postacią, ewentualnie, ewentualnie go ubrać. I to jest do drugiego z tych zadań, przy czym z doświadczenia wiem, że trudniejsze będzie go ubrać całego, żebym miał cały tutaj broń do obu łap, plus każdy rodzaj, każdy rodzaj ciucha. Pokaż, jak tam wyglądasz. Jak wyglądasz z tym tatuażem, którym, którym się tak męczyłem. Jest ok. Jest ok, lekka nadwa-, nadwaga, umięśniony. Możemy iść, nie mamy nic w łapach. I to może od razu powiem, że mm, te początkowe fragmenty tutaj przejdziemy sobie. To jest pudełko przedmiotów. I ja bym chciał, o, żeby mnie nie kusiło, pozbyć się ciuch.
Po prostu ich nie ma, nie przyjmujemy do wiadomości faktu ich istnienia. Się zajmiemy tutaj. Ja ten początkowy, początkowe stadium sobie tutaj wszystko ominę, nie będę jakichś tam łóżków robił. Tutaj weźmiemy chyba pochodnia to będzie i dusza, super. No i idziemy, idziemy, idziemy. No, tu nie będziemy nigdzie zbaczać, nie będziemy się bawić w palenie i idziemy przed siebie, żeby tak od Majuli mniej więcej zacząć przygodę. No i pierwszy boss to jest oczywiście kwestia względna w tej części, w dwóch poprzednich nie była względna, był zawsze jeden, jedyny boss, który walczyli, z którym walczyliśmy jako pierwszym. Teraz możemy pójść w różne strony. No i pójdę w takiego tradycyjnego pierwszego bossa, czyli ostatniego giganta, olbrzyma. On jest w miarę łatwy do zasieczenia i fajnie by było jakoś się z prześladowcą jeszcze zobaczyć, zwłaszcza że ma on taki swój, taki swój hmm, występ premierowy gdzieś po drodze. Kto nie wie, o co chodzi, to zobaczy, jeżeli dotrwa, kto wie, o co chodzi, no to, to, to wie, o co chodzi. Gratulujemy. I tutaj po drodze oczywiście już wiadomo, co zbierać, błogosławieństwa się przydadzą. Będziemy teraz wszystko pakować w ten początkowy etap gry, na niczym nie będziemy oszczędzać, specjalnie, żeby materiał był fajny. Ach, żeby były miliony obejrzeń. Tu jest gość ze sprzętem, oczywiście można by kupić sprzęt od razu, ale kolejne założenie jest takie, żeby jednak sobie poradzić bez. I tutaj zawczasu już, może piąchy, piąchy za słabe. Dobra, zawczasu już wiem, że tutaj jest wartościowy przedmiot, bez którego no nie da się grać. Pewnie się da, co tu przychodzi bez estusów w ogóle, no ale utrudnienie mamy teraz własne gdzie indziej, no i idziemy tutaj odfajkować najważniejszą postać niezależną w grze, żeby nam dała jakiś duperele do pomocy. Ognisko, najważniejsze ognisko w grze, zdaje się. Gdzież ona jest? Jest. Cześć.
I O
B, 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 B. Jak chcieliście tutaj coś
Go on. There for
słuchać fabuły, tak jak mówiłem, nie u mnie.
Seek those.
Zajmiemy się tutaj czystą rozgrywką. Prawdopodobnie z tego, z mojego doświadczenia wiem, że wyjdzie tutaj z tego parę części. Chciałem, żeby to było trochę sprawniej, no ale dajemy Estusa, daj mi flaszkę drugą, dobra. I to będzie załatwiona jakaś taka wstępna wersja gry. To jest ten stadium. I tu poprosimy na pierwsze miejsce Estusia. Estus. Mamy dwie całe flaszki. I z tego co kojarzę, tam jest jeszcze jakiś przedmiot, który możemy sobie wziąć. Dobra, i będziemy szli przez las gigantów. Na pewno będziemy chcieli tam właśnie dotrzeć. Pokonać parę pierwszych przeciw, przeciwności losu, próbować dojść do ogniska. Znaczy na pewno dojdziemy do ogniska, to nie jest trudna gra, nie?
No i się dozbroić do czasu walki z pierwszym bossem, bo niestety z gołymi łapami raczej nie będę się z nim bawił. Myślę, że to by było możliwe, urok tej gry na tym polega, że mógłbym w tej chwili, nie wiem, na wykorzystując jakieś, jakieś nieczyste zagrywki i błędy w grze dojść teraz do ostatniego bossa i jakoś go za, zarąbać. Inna kwestia, że to nie jest jakiś super fajny i trudny boss. Nie to co w poprzednich częściach. W poprzedniej części w sumie, <laughs> jeżeli sobie myślę o Demon's Soulsach, to tam bardziej była egzekucja niż ostatnia walka, więc powiedzmy, że w kwestii ostatniej walki z bossem, aby Dark Souls nie zawodziło. Pierwsze oczywiście. Otwieramy drzwi. Ja to już wszystko znam na pamięć. Dwa razy przeszedłem tę grę, jestem w trakcie jeszcze trzeciego przejścia, mam w planach jeszcze parę postaci. Otwierajcie się drzwi. Tak więc no cała atrakcja jakakolwiek do oglądania, to tutaj będzie jakieś męczenie się z gołymi łapami, z gołą dupą. Tu kiedyś pamiętam wleciałem, to był straszny problem. Tam nie będę ryzykował pójść. Tu była człowieka, super, będziemy tutaj cały czas człowiekiem. I kurde, czy może zaszpanować? Spróbujemy zaszpanować. Dobrze. Spróbujemy zlecieć. A i... Boże, a! Jak mi zabiło, jak mi zabiło serce mocno. To było ryzyko, to była jazda na krawędzi, wow. No, a jakbyśmy poszli tam dalej, to byśmy już tutaj z lewej. Wtedy niewiele tracimy, idziemy. I cóż, czas na pierwsze starcie, halo. Cześć. Ty, dupku, chodź tu. Chodź tu. Tak, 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 ja jestem tam. Nawalaj gdzieś w powietrze, ja ci zadam krytykala w plecy. Jak mu dużo zeszło, super. pięćdziesiąt. Prawy, lewy, prawy, lewy. Leciał coś z niego? Nie. Oni, z tego co się orientuję, chyba niektórzy noże wyrzucają. No i te duperelskie odzienia swoje własne. Ach, chciałem go skontrować tak ładnie. To jest zaraz ognisko, więc nic się nie stanie, jak trochę oberwę. Bardziej, że treningu na tym etapie nigdy za wiele. I mocny, świetnie. Zarąbany. Ogólnie ta gra oczywiście mija się z celem, ale to jest fajne po prostu wyzwanie, no i, no i po prostu jest przyjemnie. Przyjemnie coś takiego sobie zrobić. Ognisko. Na razie nie siadam. Cześć. A ty też z gołymi tymi, też kręcisz filmiki? Czy ja ci mogę skontrować? Dobra. Bez tutaj bawienia się na razie. Zarąbmy go. Aż żyje. Dobra. Klejnoty, super, klejnoty się przydają. Tam coś do mnie strzela.
Nie żebym nie wiedział, ale fajnie było się zdziwić, tak. Tak, jeszcze tak. Siądzie jeszcze ostatni. Dobra, ledwo, ledwo. Aha, aha, trafił mnie w kolano. Czy gdzieś tam, niestety te strzały nie zostają. Dobra, napijemy się. Jedna, druga, połowa wszystkich butelek wypita już. Zawsze jest dylemat, po którego iść najpierw. No i co, lejemy się z dwoma. No chodźcie, panie. Chodź, masz przewagę. <laughs> Próbuję sobie ich pokontrować. To kontrowanie jest niestety do dupy w tej grze. Czy w dodatku nie wiem, czy da radę gołą ręką. Chyba da! Widziałem filmiki, jak ktoś bossów rozwalał gołymi rękami. Dobra, jeden jest, drugi jeszcze czeka. Nie powinno być problemu. A, chyba że się właśnie wrąbię w ścianę. No cóż. Zdrowie. I teraz proszę cię, daj się ładnie zabić. Jeden, drugi, jeden, drugi. Mocniejszy i jeszcze żyje. A, jaki kombo. Kurde, dwa dni się uczyłeś na padzie tego komba. Tarcza piechura. No i to jest coś, co to kiedyś mi stopnęło jako pierwsze. Jakoś tak zapamiętałem, że pierwszy jakiś przedmiot to jest tarcza. No cóż, bawimy się w Kapitana Amerykę, z tego co kojarzę, nie można nią za bardzo bić. No, jeszcze nie absorbuję wszystkich obrażeń. Oż ty. Wiesz, dupku, że już nie mamy stusa? Dobra, spróbujemy go zarąbać. Oczywiście spamowanie, które ponoć nie wychodzi w tej grze. Ale to pierwsze dupki. Ach, zmęczyłem się. No niestety ci nic nie pomogę, stary. Dusza zaginionego nieumarłego, no i myślę, że można by się zastanowić nad pierwszym levelem. Jeszcze trochę do pierwszego brakuje takiego prawdziwego, ale mam tutaj jakieś dusze do wciągnięcia nosem. O, aż trzy i chyba sobie ich użyjemy. Wszystkie trzy naraz. No i teoretycznie z dwa levele powinny wbić. Nie, nie wbiją z dwa levele. No i dylemat. Dobra. Siądziemy do ogniska. Siądziemy do ogniska i zabijemy jeszcze paru tutaj. Szkoda właśnie, że nie da rady Kapitana Ameryki robić jakoś uderzać tą tarczą w prawej ręce. Ale niestety system walki jest tak teraz pomyślany, że prawa nie jest do ataku, lewa nie jest do obrony, tylko bardziej właśnie przedmioty.
Chociaż też nie zawsze. Chciałbym cię skontrować. A, w ogóle się rzucają wszyscy. Tu jest dwóch, tu jest jeszcze jeden, tam strzela z łuku. Tak więc ogólnie stara zasada o bandzie łysego się sprawdza i tutaj. Czterech. Kurde. Nie uwaga. Jak jakiś nóż dorwę. To załatwię. Uciekaj, uciekaj. Robi. Nie trafił, nie siadł, Boże. Dobra, leży. Próbujemy na krytykala. Jest. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego podstawowi przeciwnicy mają takie głupie kombosy nawalanie cyk, cyk, cyk w powietrzu, to jest właśnie po to, żeby dać radę ich obejść i trzepnąć w plecy. No już dobijamy, giniemy, giniemy. Tam na górze już jakiś przedmiot widzę daleko. Hmm. Ej, ty! Kupienie. I to, bawimy się w kontry. Kontry są do bani w tej grze niestety, a jest tak ciężko je wyczuć. No teraz mi siadło. Moment i... Ha, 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 ha. Dobra, kolejny przedmiot. Rękawiczki! Jest! Pierwszy, pierwszy fragment odzienia. Rękawiczki. Jakie super, wow. Kurde, miał takie wielkie rękawice, to bym miał nogi sobie założył. <laughs> Bez względu na to, co jest napisane na metce. Oj. A i nie udało się uciec. No jest trzech, to jest wyzwanie. Z samą piąchą. Oj, ty chodź. Dobra, trzeba się coś napić. Pamiętajcie, teraz chcemy dopakować się do levela. To nie jest pomyślane teraz, żeby przejść. Kurde, czyżbym w plecy znowu dostał. Właśnie pójdę na tamtym, kurde, kamperze zemszy. Powiedz, że zginiesz, zginiesz, dobrze. Ajajaj. Kolejna strzała w boku.
O. Byłem kiedyś poszukiwaczem przygód jak ty, potem dostałem strzałę w dupę. Ach, jest. No i tego tutaj też dorwałem, super. Jeszcze ten leń tutaj. Ej ty, wstawaj. Płacą ci za występy w grze, a ty śpisz w robocie. A jeszcze, nie chcesz umierać. W kontrakcie masz napisane, przyjdziesz, będziesz umierał. A już wzięte, dobra, cofamy się. Chociaż kurde, znowu by pasowało jeszcze jeden level. Dobra, idę, wbiję dwa levele. Poczekajcie chwilę, nie? Ti, ti. Siadamy, podróż. Majula, Madula. I lecimy. Dobra, tu będzie ładowanie danych. Ja sprawdzam już, ileś tu razem męczymy. No i myślę, że na początek chwilę starszy. Niech te wszystkie piękne opisy poetyckie, których nigdy nie rozumiem, przeminą. Wiemy ze dwa levele. I cóż, to będzie w tej odsłonie na tyle. Nie chcę przesadzać z tymi długościami, bo to się niewygodnie ogląda, więc doświadczenia. I poprosimy, ja chyba idę na razie w siłę, bo chcę im... Dobra, dwa levele wskoczą. I kurde, mogłem jeszcze pocisnąć, widzę. Dobra, teraz by było dobrze pomyśleć o wskoczeniu dalej. Iść czy nie iść? Tutaj, wstawaj. Lecimy tutaj, żeby nie zacząć od ekranu ładowania następnym razem. No a teraz dzięki, zaczęliśmy grę. Mamy pierwsze elementy ekwipunku, tarcza oraz rękawice. To jest oczywiście wszystko w dobrej kolejności. Też wychodząc, wstając rano z łóżka, zakładam najpierw rękawice i tarczę, więc początek jak najbardziej poprawny, ze wszystkimi zasad, z zachowaniem zasad wszelkich estetyczno-modowych. No i jesteśmy już z powrotem tutaj i będziemy myśleć, żeby pójść dalej. No a początek jest niezły. Na razie dzięki za uwagę i zapraszam na następną część.